Minecraft, ale jeśli zobaczę kolor czerwony, film się kończy, a moim celem jest zdobycie diamenta. Subskrybuj po więcej. Okej, i zaczynamy. Oczywiście moje serduszka się nie liczą, więc na szybko zbierzemy drewno. A póki ja zbieram drewno, ty zostaw subskrypcję po więcej filmów. I mamy kwiatka, na szczęście ten mleczek jest żółty, nie czerwony. Co to jest? Co my znaleźliśmy? Co my znaleźli? Co to jest? Wow, co my znaleźliśmy? Co to jest? Spróbuję wejść do środka tego diamentowego męszyna. Okej, wejdźmy do środka tego męszyna. mister Beast? Co ty tu robisz?
No, stoję przy swoim mansion. A ty co ty tutaj robisz?
Potrzebuję diamenta. Czy masz może diamenta?
Skoro już tu jesteś, to mogę mieć dla ciebie wyzwanie. Jak twoi widzowie dadzą suba, to ja ci dam tego diamenta.
Okej, widzowie, to od was zależy, czy wygram ten film. Zostawcie suba. Myślę, że zostawili.
No to twoje.
Dziękuję.